Cześć, dziś w KŚ wyjaśnia krótko na temat z pogranicza fizyki i świata pozornie nieistotnych pytań. Spróbujemy prosto odpowiedzieć na pytanie, dlaczego niemal wszystkie urządzenia elektryczne, laptopy, smartfony, komputery stacjonarne itd., itd. w trakcie działania wytwarzają ciepło i czy można z nim coś sensownego zrobić. Zainteresowani? Oglądajcie do końca. Ta trywialna, mogłoby się wydawać zagadka spędza konstruktorom i inżynierom sen z powiek już od lat. Wszystko dlatego, że w przypadku elektroniki użytkowej wysoka temperatura jest czymś, z czym w procesie projektowania układów elektronicznych, nawet tych w procesach produkcyjnych liczonych w nanometrach, walczy się z niezwykłą zaciekłością. No, chyba że mówimy na przykład o suszarce do włosów czy grzejniku elektrycznym, w ich przypadku sprawy przybierają zupełnie inny obrót. Odłóżmy jednak żarty na bok. Urządzenia elektryczne nagrzewają się głównie z powodu przepływu prądu elektrycznego. Proces ten generuje ciepło jako efekt uboczny, a powód, dla którego się to dzieje, można wyjaśnić kilkoma podstawowymi zasadami fizyki. Po pierwsze, opór elektryczny. Wszystkie materiały mają pewien opór elektryczny, który jest właściwością inherentną. Przy przepływie prądu przez urządzenie elektryczne elektrony, które stanowią prąd elektryczny, napotykają opór materiału, przez który przepływają. Ten opór generuje ciepło w wyniku tarcia elektronów wewnątrz materiału. Im większy jest opór materiału, tym więcej ciepła jest generowane. Zagadnienie to opisuje również prawo Joule'a. Mówi ono, że moc cieplna, czyli ilość ciepła wytwarzanego na jednostkę czasu generowana w wyniku przepływu prądu, jest proporcjonalna do kwadratu natężenia prądu i oporu elektrycznego danego elementu. Oznacza to, że im większy prąd lub opór, tym większa ilość ciepła jest generowana. Na ilość wytwarzanego ciepła bezpośrednie przełożenie ma moc elektryczna, czyli iloczyn napięcia i prądu. Kiedy napięcie jest stałe, większy prąd oznacza większą moc i większe nagrzewanie urządzenia. Reasumując, jeśli coś działa na prąd, to po prostu musi generować energię cieplną. Problem ten jest na tyle istotny, że producenci elektroniki usilnie starają się zminimalizować to zjawisko, które dla przeciętnego Kowalskiego jest postrzegane właśnie w charakterze wady. Tworzone są coraz bardziej wydajne systemy chłodzenia w laptopach, komputerach stacjonarnych czy też smartfonach, ale też, co wydaje się w tym kontekście dużo lepszym kierunkiem, ogranicza się zapotrzebowanie urządzeń na moc, budując swoje urządzenie w oparciu o podzespoły tworzone w coraz nowszym, czyli też mniejszym procesie litograficznym. Do tego dochodzi cały szereg innych optymalizacji, które pozwalają na ograniczenie apetytu elektroniki na prąd, no i oczywiście wykorzystując przewodnictwo cieplne określonych materiałów, po prostu projektuje się coraz wydajniejsze systemy chłodzenia, czy to komputerów, czy to laptopów bądź smartfonów.
Idąc za ciosem, można sobie zadać też pytanie, czy takie ciepło można w jakiś sensowny sposób wykorzystać. No cóż, w przypadku drobnej elektroniki użytkowej z pewnością jest to trudne z uwagi na to, że energii cieplnej wytwarzanej w ten sposób jest po prostu zbyt mało. Smartfonem czy telewizorem, który w trakcie pracy wytwarza takie ciepło, trudno będzie ogrzać na przykład mieszkanie. Laptop? No też nie bardzo, choć nie jeden kot może mieć na ten temat inne zdanie. Komputer stacjonarny? Okej, tu ciepło wytwarzane podczas intensywnej pracy GPU i CPU może mieć już jakiś realny wpływ na temperaturę w pomieszczeniu, ale nadal jest ono jednak częściej postrzegane jako problem. I nawet jeśli zimą zakręcimy kaloryfery w takim pokoju, to i tak ciężko mówić o opłacalności takiego rozwiązania. A tak zupełnie serio, spójrzmy na miejsca, gdzie ciepła wytwarzanego przez elektronikę jest naprawdę sporo. Centra danych to często całe budynki wypełnione od fundamentów po sam dach serwerami działającymi często non-stop przez 365 dni w roku. Wytwarzają one dużo ciepła w trakcie pracy i wymagają do działania olbrzymich ilości energii. Stały się więc one doskonałym miejscem do tego, żeby wygenerowane przez urządzenia elektryczne ciepło wykorzystać ponownie. Przykładów jest mnóstwo i często idą one z góry od największych. Spójrzmy choćby na centrum danych należące do Mety, zlokalizowane w Danii. Nie tylko jest ono zasilane przy pomocy energii ze źródeł odnawialnych, ale i ciepło, które generuje, jest w stanie zapewnić ogrzewanie niemal 7000 budynków zlokalizowanych w najbliższej okolicy. Bardzo podobną inwestycję podjęło Apple, które także w Danii posiada swoje centrum danych. W zeszłym roku ogłoszone zostały plany modernizacji, które także przewidują 100% przejście na zieloną energię i podobne wykorzystanie ciepła generowanego przez serwerownię. To oczywiście bardzo jaskrawe przykłady, ale nie brakuje też takich na mniejszą skalę, za to zdecydowanie bardziej kreatywnych. Szwedzka firma Eco Data Center wykorzystuje podgrzaną wodę w procesie produkcji peletu drzewnego. Norweska firma Hima Seafood wykorzystuje ciepło centrów danych w hodowli pstrąga, zaś w Holandii używane jest ono przy uprawie pomidorów. Jak widać, co kraj to obyczaj. I choć zwykle tak wielkoskalowe projekty oznaczają wielomilionowe inwestycje, nikt nie postrzega ich jako zbędnych. Rezonują one bowiem przez wiele kolejnych lat, ale i są też korzystne wizerunkowo dla korzystających z nich firm. Czy to greenwashing, czy też działania z realnym wpływem na środowisko, ocencie sami, choć z pewnością lepiej wykorzystać taką energię i nie pozwolić, by cała para poszła dosłownie w gwizdek. Ode mnie na dziś to wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!